Mam jednego takiego mojego, jednego z najlepszych kolegów, który również grał ze mną w futsal, jest on ode mnie dwa lata starszy i graliśmy właśnie na, na kilku tych turniejach. E, Szymek Szymański, który, który grał w, i w zeszłym, dwa lata temu w Ekstraklasie w Ruchu Chorzów, teraz można powiedzieć jest kapitanem Ruchu Chorzów w pierwszej lidze, także to jest taka osoba, która grała w futsal i się przebiła e, i tak naprawdę chyba jedyna, którą, którą znam. Natomiast w moim roczniku było naprawdę wielu, wielu dobrych chłopaków, e, którzy nie spróbowali swoich sił, sił na trawie i tutaj przykładowo grają do dzisiaj futsal, jak na przykład Kamil Surmiak, który gra w Jagiellonii Białystok futsal. Jest też e, Janek Dudek, który akurat już nie gra nawet w futsal, natomiast no, myślę, że Janek miał takie największe, największe papiery z naszego rocznika na granie na trawie, bo, bo gdzieś to była, też był lewonożny, też e, był akurat on od początku był lewym obrońcą z takimi dość mocnymi, e, wa- dobrymi warunkami i fizycznymi, i biegowymi, więc myślę, że to, to jego taka osoba, która mi przychodzi do głowy najbardziej, że, że gdzieś na tej trawie mógł naprawdę zajść daleko, ale ten futsal spowodował to, że, że grał na tym futsalu i teraz jest jak jest.